W tym roku miałem okazję pojeździć kilkoma słynnymi legendami lat dziewięćdziesiątych, jak chociażby Honda X X czy Hayabusa. Jakie jeszcze były fajne motocykle? Black, X X, Hayabusa,
Honda E V T R.
V T R K.
Kicks. Pierwszy.
Nie, bo tak naprawdę takie drżenia, wiesz, takie podniecenia miałem przed dwoma tylko motocyklami. H dwa
I Bajaj.
i Bajajem. I tym. Yamaha V-Max pierwszej generacji. Chociaż akurat nasz model pochodzi z dwa tysiące drugiego roku. I dlaczego ten motocykl jest tak ważny? Ja myślę, że ten motocykl jest równie ważny jak Hayabusa, a może i ważniejszy. Zacznijmy od samego początku. Pomysł na ten motocykl zrodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w głowie kierownika działu projektowego Yamahy Akiry Arakiego. Kiedy podróżował po Stanach Zjednoczonych i zainteresowały go wyścigi na jedną czwartą mili, słynne dragstery, hot rody. Akira postanowił więc, że Yamaha stworzy fabrycznego dragstera, hot roda, który pozwoli wszystkim chętnym kupującym w salonie Yamahy na ściganie się po drogach i na wyścigach. I tak właśnie powstał ten motocykl. Założenia były proste: stworzyć motocykl, który będzie po prostu diabelnie dobrze przyspieszał, który będzie mocną, klasyczną maszyną i pokona większość, w zasadzie wszystkie inne fabryczne motocykle tej samej klasy. Jednak aby to zrealizować, droga wcale nie była taka prosta, ponieważ Yamaha dała konstruktorom do dyspozycji swój silnik, który już wcześniej produkowali i należał do motocykla turystycznego. Miał dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, natomiast konstruktorzy chcieli z niego wycisnąć znacznie więcej, około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Moc silnika miała być przenoszona za pomocą wału kardana. I tak też się stało. Aby osiągnąć wysoką moc silnika, wysokoobrotowego silnika V cztery, zastosowano tutaj technologię V-Boost, albo jak niektórzy lubią mówić V-Boost. W każdym razie chodzi o to, że po przekroczeniu pięciu tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotów, czyli około sześciu tysięcy obrotów, tak sobie możemy to uściślić, otwierały się dodatkowe przepustnice i dwa gaźniki odpowiadały za zasilanie jednego cylindra.
To jest ogólnie trochę skomplikowane, co tam się dzieje, ale chodzi o to, że do, do pieca gigantycznie i to naprawdę czuć. Wtedy już nie siedzimy na zwykłym motocyklu, wtedy siedzimy na bestii, która ma cztery kotły prosto z pieca. Prosto z pieca, kurwa, co ja gadam. Wtedy siedzimy na bestii, która ma cztery piekielne kotły. To, co się tutaj dzieje, jest wprost nie do opisania, ponieważ ten motocykl wytwarza sto czterdzieści pięć koni i około stu dwudziestu niutonometrów. Silnik to jednostka V cztery, tysiąc dwieście pojemności na gaźnikach i to po prostu czuć. Mówiąc o tym wszystkim, pamiętajmy, że motocykl zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, jeszcze raz, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, ja, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, tak.
Osiemdziesiątym osiem. Osiem.
W osiemdziesiątym piątym roku zadebiutował. No, jakoś to wytniesz, Kamil, zrobisz coś z tego?
No tak. Jeszcze raz spróbuj powiedzieć.
Dobra. I mówiąc o tym wszystkim, pamiętajmy, że ten motocykl zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Czyli bardzo dawno temu. W zasadzie nasi dziadkowie wtedy zsiadali z dinozaurów, przesiadali się na konie, a tutaj Yamaha wypuściła motocykl o mocy stu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Pomyślmy sobie o tym, że piętnaście lat, ponad piętnaście lat później debiutował V-Rod, który miał podobną pojemność silnika i też sprawiał mi wiele frajdy, bo był szybkim cruiserem, po którym bym się nie spodziewał, że będzie tak szybki. A stary V-Max i tak go bił na głowę, bo miał tej mocy jeszcze więcej. I przez te ponad dwadzieścia lat produkcji były pewne modyfikacje, zmieniono chociażby zawieszenie, kilka innych rzeczy, natomiast faktycznie Yamaha niechętnie wprowadzała zmiany do tego modelu. Inżynierowie Yamahy tak bardzo skupili się na tym, żeby to był świetny fabryczny dragster, żeby on był bardzo szybki. To im się szalenie udało, ponieważ dzisiaj wychodząc z zakrętu, rozpędzając się na prostej, na trzecim biegu osiągałem sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Na trzecim biegu. To po prostu jest genialna sprawa, jak on się wkręca na te obroty. Żeby pokazać Wam to bardziej, to kiedy jedziecie z kolegami na dużych, też dużych maszynach, powiedzmy na Dragstarach, nie wiem, na Raiderze, który ma tysiąc dziewięćset pojemności, czy dużych wulkanach, to wystarczy, że będziecie kręcili ten motocykl zaledwie do pięciu tysięcy obrotów. Więcej naprawdę nie potrzeba, a i tak będziecie jednymi z szybszych w grupie. Natomiast tam, gdzie tamte motocykle już się kończą, gdzie już po prostu nie chcą przyspieszyć, tam nasza Yamaha dopiero się rozgrzewa, ponieważ ona od pięciu tysięcy rozpędza się dalej. I czerwone pole zaczyna się przy dziesięciu, dokładnie dziewięć i pół tysiąca obrotów, ale tutaj spokojnie wchodzimy na te dziesięć tysięcy obrotów.
I wówczas właśnie ta moc przemawia i zostawiamy wszystkie inne cruisery, bo tak można powiedzieć, że to jest taki muscle bike, power cruiser, hot rod. Wszystkie inne cruisery, zwykłe cruisery zostawiamy daleko, daleko, daleko w innym kraju. Taka jest różnica w mocy tych motocykli. Niestety, galopując tym motocyklem, dojeżdżając do pierwszego zakrętu, okazuje się, że skupienie wyłącznie na mocy i przyspieszeniu dało także negatywne skutki w postaci faktu, że inżynierowie Yamahy zapomnieli, że motocykle powinny także skręcać, hamować i być stabilne, a także jeździć po mieście w ruchu miejskim. O tym trochę zapomnieli tutaj, szczególnie jeżeli chodzi o hamulce. Ja wiem, że to jest motocykl z dwa tysiące drugiego roku, czyli w sumie aż nie aż taki stary, można powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o układ hamulcowy, to pomimo faktu, że mamy z przodu dwie tarcze i jakieś tam zaciski, to on działa wybitnie gumowato. W zasadzie klamka jest twarda, ma bardzo krótki skok i naciśnięcie sprawia, że niewiele się dzieje. To równie dobrze, jakbyśmy jechali rozpędzoną lokomotywą i zaczęli hamować. Albo na przykład płynęli tankowcem i zarzucili kotwicę. No generalnie on zwolni. Ale jeżeli cokolwiek nam wy-, wyskoczy i musimy nagle wyhamować sporą prędkość, do której ten motocykl jest stworzony, to ludzie zaczynają się modlić, składać ręce i niewiele więcej już możemy zrobić. Nie ma szans, żebyśmy wyhamowali z dużej prędkości nagle tym motocyklem. W dodatku przedni układ hamulcowy nie dość, że hamuje porównywalnie do sto dwudziestych piątych. Ja wiem, że to jest zupełnie inna klasa motocykli, ale jeżeli ktoś, nie wiem, w Junakach sto dwadzieścia pięć narzeka, że to są słabe hamulce, a tam jednak nie rozpędzamy się do wielkich prędkości, przejedźcie się V-Maxem starym, hamulce są jeszcze gorsze. Trochę lepiej jest z tylnym układem hamulcowym, natomiast kiedy stwierdzimy, że skoro przód jest totalnie beznadziejny, to będziemy hamowali tyłem. Hamujemy tym tyłem, to powyżej stu kilometrów na godzinę mocniejsze naciśnięcie dźwigni tylnego hamulca blokuje nam koło. Także to też nie jest do końca dobre rozwiązanie. Ja dzisiaj starałem się hamować oboma układami hamulcowymi, a i tak Yamaha zwalniała niechętnie, słabo, kiepsko. Po prostu trzeba fabryczny układ zmienić na lepszy. To jest jakby obowiązek. Ja byłem, e, nastawiony na to, że faktycznie ten motocykl będzie bardzo źle jeździł. Natomiast to jest fakt, że on niechętnie kładzie się w te zakręty, robi to leniwie. Widać po prostu, że no, to nie jest do końca to, co on lubi robić najbardziej. Dziwnie też wychodzi z zakrętów, bo kiedy mamy fajny, długi łuk i wychodzimy, e, powiedzmy na trzecim, czwartym biegu, kiedy dochodzi ten V-boost, e, do akcji, tak? Kiedy czujemy pełny potencjał tego pieca, to nagle tył zaczyna zachowywać się dosyć nerwowo, zaczyna podskakiwać. My na tym motocyklu też się cali trzęsiemy, mimo że jest jakby gładki, prosty asfalt. Więc faktycznie sporo nerwowości jest w tym zawieszeniu, ale to nie jest tak, że jak totalnie on nie chce skręcać, totalnie się tym nie da jeździć. Po prostu zaskoczy Ludzi, którzy pierwszy raz na nim jadą, tym, że wymaga od nas więcej, że to nie jest taka oczywista maszyna i że na niektórych zakrętach nas po prostu bardziej wyniesie albo bardziej wybuja, bo tak też może być. Ludzie narzekają na zawieszenie, że nie jest sztywne i faktycznie, ale też ciężko nazwać jednocześnie je komfortowym. To nie jest takie miękkie zawieszenie. Miękka jest trochę rama, ale nie jest to miękkie zawieszenie. Miał być to jakiś fajny kompromis, a wyszło na takie nieudane małżeństwo. Ani nie jest to sztywne sportowe zawieszenie, ani nie jest miękkie i komfortowe tapczanowe. Mamy coś pomiędzy, co kompletnie nie pasuje do tego motocykla, ale daje to też urok temu motocyklowi, bo wiemy, że to jest V-max. Wiemy, że on ma dużo mocy, że ma straszne dowalenie do pieca. A z drugiej strony wiemy, że nie każdy może nim jeździć, bo pierwszy nowicjusz może skończyć na drzewie na najbliższym zakręcie. Wygląd jest bardzo fajny, on do dzisiaj mi się podoba, poza przodem. Jakby on zaczyna mi się podobać od momentu, kiedy pojawia się chłodnica. Przód jest właśnie taki za drobny, za mały, za bardzo przypomina mi motocykl, którego nie lubię, czyli Yamaha Virago. Ale jakby od tego momentu tutaj strasznie mi się podoba. On jest fajny, krótki, mięsisty, trochę ciężki jak na wielkość tego motocykla, ponieważ waży ponad dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Natomiast ciekawe jest to, że on został stworzony z myślą o Stanach Zjednoczonych i tam faktycznie się przyjął, był oferowany z pełną mocą. Jednak powstał szary import, ponieważ Europejczycy także chcieli mieć bardzo mocny motocykl. A Yamaha na to nie pozwalała. Rok później dopiero w niektórych krajach się zaczął pojawiać i pojawiał się z ograniczoną mocą do około stu koni, dziewięćdziesięciu ośmiu koni, dziewięćdziesięciu pięciu. Kilka wersji tego motocykla przez te wszystkie lata powstała na Europę, więc ten szary import i tak kwitł, ponieważ po co kupować V-Maxa, który ma być świetny i w ogóle niesamowity, ale możemy kupić w salonie tylko wersję okrojoną o czterdzieści pięć koni, czyli całkiem sporo. Dlatego najczęściej V-Maxy były sprowadzane z U S A. I dokładnie tak samo jest z naszym motocyklem, on także został sprowadzony z U S A. Więc mamy do dyspozycji wersję z pełną fabryczną mocą. Produkcja V-Maxa została zakończona w dwa tysiące szóstym roku. Kilka lat później oczywiście V-Max powrócił w nowej, jeszcze potężniejszej odmianie, ale być może o tym kiedyś uda nam się także zrealizować film. Jeżeli chodzi o ten model, o, o tego V-Maxa, o jazdę tym motocyklem, ja się bardzo cieszę, bo nie dość, że nam pogoda dzisiaj dopisała, mamy późną jesień, mamy prawie połowę października, pierwszą połowę października, jest ponad dwadzieścia stopni, latają żółte liście, nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszej pory dnia, czasu, życia i świata, żeby pojeździć sobie V-Maxem. W ogóle ten motocykl nam spadł jak z nieba, bo nie mieliśmy zamiaru, jakby nie było okazji testować go w tym roku, w ogóle o tym nie myśleliśmy, ale udało się, możemy pojeździć, możemy potestować i to jest świetna sprawa. W dodatku grzmi niesamowicie, ponieważ ma zmieniony układ wydechowy. Wydaje mi się, że kompletnie tu nie ma żadnych katalizatorów, więc silnik odzywa się tak jak powinien. Po prostu jest piekielnie głośny.
Wprawdzie dwa tysiące drugi rocznik, ale ja czuję, że to są takie właśnie lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte podczas wolniejszej jazdy, kiedy dodasz gazu, czuć po prostu nawet gdzieś ten zapach paliwa przelatującego przez gaźniki. To wszystko jest tutaj obecne. Dzisiaj ten motocykl jest czymś, co, co można już traktować jako fajny pomysł na youngtimera. I to takiego youngtimera niezwykłego, ponieważ kiedy wejdziemy na portale ogłoszeniowe, to takich motocykli możemy spotkać, nie wiem, z dwadzieścia sztuk w tej chwili wystawionych na sprzedaż. Raczej więcej tego nie będzie. Więc w gąszczu tych wszystkich dragstarów, shadowek, innej maści motocykli, ten będzie się wyróżniał. I wprawdzie tym motocyklem nie będziemy zwracali uwagi młodego społeczeństwa, ale każdy, kto chociaż trochę interesuje się motoryzacją, motocyklami, zna troszeczkę chociaż historii, to zwróci uwagę na to, że jedziemy V-Maxem, że wyróżniamy się i wiedzą o tym, że nie każdy może ten motocykl posiadać, chociaż on nie jest drogi, bo dzisiaj możemy taki motocykl kupić od dziesięciu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych w zależności od stanu, rocznika, wyposażenia, więc to nie jest tak, że on kosztuje kosmiczne pieniądze, ale po prostu nie każdy jest w stanie nim dobrze jeździć. Chociaż wcale nie trzeba nim jeździć bardzo szybko i myślę, że na fajnego klasyka ten niezwykły motocykl nadaje się jak najbardziej. W dodatku nie ma także wielkich problemów z częściami w Polsce. Poza oponami, bo tutaj właściciel powiedział, że właśnie jeśli chodzi o rozmiary tych opon, tutaj sto pięćdziesiąt, a więc akurat z tym jest troszkę problem. Jeżeli zastanawialiście się, dlaczego mam kaptur wywieszony z kurtki, to mogę Wam powiedzieć, że jeździłem dzisiaj w kurtce Richa Toulon. I jest to kurtka skórzana, bardzo fajna, miękka, skórzana kurtka, która ma fabrycznie zamontowany kaptur ze sznurkami. Nie tylko starzy mogą jeździć na V-Maxie, mimo że to jest bandycka taka maszyna, bo to był straszny rozrabiaka, to ta kurtka tutaj, myślę, pasuje idealnie. Mamy oczywiście podpinkę vintage, mamy kilka kieszeni, ale najważniejszą rzeczą jest fakt, że jest ona bezpieczna, mamy fajną, grubą, a jednocześnie miękką skórę, a także ochraniacze D trzy O. I te ochraniacze mamy zamontowane zarówno na łokciach, barkach, jak i na plecach. Do dobrej skórzanej kurtki warto mieć dobre dżinsy motocyklowe, w tym wypadku jest to Richa Original Jeans Slim Fit. Nie wiem, dlaczego wszyscy mnie wpychają ostatnio w Slim Fity, ale się zmieściłem. Fajnie leżą, przede wszystkim bardzo fajnie te spodnie wyglądają. I to, co jest ważne w nich, to także fakt, że mamy również ochraniacze D trzy O, czyli są bardzo miękkie, ale jeszcze ważne jest, że tu nie mamy w środku koca kewlarowego, jak w przypadku większości jeansów motocyklowych. Z tego powodu, że te jeansy częściowo są wykonane z kordury, a to oznacza, że spełniają certyfikację, jaką muszą mieć jeansy motocyklowe bez posiadania dodatkowych podszewek, które mogą nas męczyć, generalnie trochę przeszkadzać. Ja już kiedyś jeździłem w jeansach, e, wykonanych z kordury i one były strasznie takie ciężkie, twarde, takie po prostu nieprzyjemne. A te nie, te zachowują się jak zwykły jeans, więc to jest genialna sprawa. Do naszego zestawu trafiły również krótkie, skórzane rękawice Cruiser oraz buty Kart Evo. Wszelkie rozmiary, a także linki do tej odzieży znajdziecie w opisie pod filmem.